Hej, cześć, tutaj GKP, witam Was w kolejnym odcinku już trochę zapomnianej serii GKP Czołgista. Dzisiaj przed Wami czołg T-44, czyli radziecki naleśnik, jeden z takich pierwszych, dążących tam do takich typów czołgów, które są dość niskie. Mapa Overlord, składy w sumie ósemki, trzy dziewiątki, parę siódemek. Co robię? Podjechałem tutaj do krzaczka, wyspotował się hakacik. Sprzedaję mu bułeczkę i uciekam po to, żeby samemu nie zostać postrzelonym przez jakiegoś przeciwnika. Teraz markuję tutaj niby, że gdzieś jadę, nie chcę po prostu, żeby artyleria wiedziała, gdzieś się znajduje. Zawracam, bo już się zgasiła żaróweczka, znowu ponawiam ten sam manewr. Czekam chwileczkę, znowu się ktoś pojawił, ale to nie po moim spocie. Ale chyba chcę kooperować, jednak nie. Na razie gram statycznie, bo początek bitwy, trzeba czekać, aż przeciwnik zrobi jakiś atak albo zrobi błąd, na przykład tak jak teraz. Znowu bułeczka. Radziecka załoga gada swoje. Rozjazd drużyny taki trochę dziwny. W sumie pojechało sporo czołgów na prawą flankę, na lewą też trochę obstawiać. Ja tak sam jeden po środku czekam po prostu na okazję, tak. Znowu podjeżdżam do krzaczka, czekam, aż coś się pojawi. Tam się pojawił przeciwnik, ale nie widzę przestrzału. Tam coś jest, też nie ma. Tutaj też nie ma. No i tak powiecie, nudy, tak? Ale mówię, lepiej poczekać, nie narażać się. O, wykryłem standarda B, czyli groźnego przeciwnika 9 tieru. Bułeczka i znowu uciekam. W tym czasie jeszcze tam wyjechał ten T-34, ładnie obrywa. Ja znowu wyjeżdżam. Teraz chyba nie wtrafię. Tak, nie trafiłem. Trochę słabe celowanie, ale no, zdarza się i tak. No i widzę, że tam moi walczą, to mówię, wyjadę i coś będę spróbował postrzelić, tak? Ale nie ma przestrzału. Czekam, aż ten T-43 zrobi jakiś ruch. Na razie remisowo wygląda walka. Powiecie, znowu nudy. No mówię, spokojnie graj, lepiej poczekać, tym bardziej, że właśnie na przykład taki Su-130 jest tam z tyłu, a jak on trafi, to będzie mnie bolało. Ale widzę, o, pojawia się na przykład ten T-43. Strzał niestety do dupy. Moja wina to była. No i on jest tier niższy, ma słabszą lufę, mówię, a trzeba wjechać i uderzyć w niego i tyle. Ale pojawia się ten standard B znowu, to już się przestraszyłem. Znowu robię unik, że niby jadę gdzie indziej.
Próbuję zajechać go troszkę z boku, tak żeby nie miał przestrzału pewnego. Ale teraz spojrzałem, pojechał w ogóle gdzie indziej, no to szybko wyjeżdżam i zaliczam pierwszego fraga. Dewastator pokonany. <laughs> No i co? Pokonaliśmy tutaj tego jednego wroga. Pojechał ten T-54 do przodu, niestety teraz zginął, co mnie mocno przestraszyło wtedy, bo nie chciałbym też otrzymać od RHM-a buły, ale podjeżdżam tutaj lekko pod kamyczek, może coś się uda wyświecić. Jest żaróweczka, szybko do tyłu. Plan był taki, wyjechać, tak żebym nie był podświetlony i znowu wjechać w to samo miejsce, żeby może tego standarda coś z nim zrobić. Ale w tym czasie wpadł mi inny pomysł do głowy, dlatego cofam się, obracam się w ogóle okrężną drogą. Mogłem w prawo skręcać, nie w lewo, bym szybciej się obrócił. Podjeżdżam tutaj, wykryłem następnego wroga, Tigerek. Stoi sobie ładnie boczkiem, no to czemu by nie postrzelać. Remisowo cały czas to wygląda. Ja sobie tutaj powoli punktuję, coś tam nawet odbijam wieżą. No, ta wieża tak oblana, że coś tam odbije. Teraz dupa strzał. I czekam dalej, aż przeciwnik popełni jakiś może błąd, ja wyjadę i strzelę. Na przykład ten na 44 wychylił się, no to strzał dostał. 6-7. I w tym momencie, a tu jeszcze ten Tiger na mnie wyjeżdża. Ja chcę się schować, żeby nie miał na mnie przestrzału. W tym momencie zobaczyłem na minimapie, że wróg jest w tym górnym prawym sektorze. My kontrolujemy resztę mapy. I ja jestem tutaj w sumie sam jeden na przeciwników. Powiecie, że uciekam. Dla mnie to był taktyczny odwrót, żeby moi dojechali, żeby się przegrupować i razem uderzać. No bo nie ma co grać samemu Hojraka i ginąć niepotrzebnie. Tym bardziej jak jest wyrównana bitwa, tak? T-43 już ma mało HP, to przyjeżdżam mu pomóc, bo tutaj ten standard nadjeżdżał. Jedna była sprzedana. Odwdzięczył się. Ten strzał niestety za późno. No i jest nie za ciekawie 7 do 9. Ja tak tutaj nie wiem co robić. Pojawił się ten Tiger, więc dobra, szybko strzelimy mu. Nadjeżdża jeszcze ten Super Hellcat i mówię tutaj na tym przesmyku będzie jakiś może przestrzał, tak? Nie chcę wjeżdżać za mocno. W tym czasie artyleria już coś tam atakuje.
I też mam na uwadze, że ten standard B może mnie wyjechać na plecy. Tak się teraz stało. Szybki strzał. I już myślałem, że będzie po mnie, ale na szczęście mój sojusznik w Indianie zdążył go zabić. Wyjeżdża ten Tiger, mój strzał trochę głupawy. Teraz chciałem przycelować w garnek, ale artyleria zdążyła mnie wyprzedzić. Zaczynają się pomału dożynki. Teraz będzie fartowny strzał. A, to tylko gąsienicę mu zdjął. No, trudno. Pojawił się Su-130, czyli groźny przeciwnik. Na niego już sobie załadowałem haeki. Albo przygotowałem, żeby się ładowały haeki. I mówię, a będę chciał wyjechać, ale niestety patrzył się w moją stronę, lufę miał skierowaną w moją stronę, no to nie będę wyjeżdżał. Ale pojawił się Hellcat, no to jemu sprzedamy. A w tym czasie ładnie artyleria zabiła tam całego Su. Dobrze mówię Su. No i jadę dalej, ale też uważnie, bo wiem, że właśnie ten RHM jest gdzieś tam z tyłu. To groźny przeciwnik. Wyświetlił mnie ten Hellcat. Próbuję znaleźć może przestrzał na tą panterę, nic nie ma. No i czekam, aż moi podjadą. No, na przykład ten Indian ma 100% życia, może wjechać, ewentualnie przyjąć bułę, tak? Ja nie muszę tego robić. Pojawia się ten Hellcat. Tu bardzo fartowny strzał, że się udało zrobić killa. W sumie drugiego i ostatniego chyba. No już nie pamiętam. Tu może gdzieś między budynkami by się udało trafić. Nie dało się, trudno. Wiem, że RHM jest gdzieś tam z tyłu, bitwa jest na pewno wygrana, więc jadę do przodu, żeby sobie sfarmić obrażenia. Ładuję pociski przeciwburzące, pojawił się RHM-ik. Czekam, skupiam ładnie, żeby w wieżyczkę trafić. I jest obrażenia za 319. Drugi strzał. No i ktoś go zabił. No i to jest koniec bitwy. 3800 obrażeń, 1300 po spocie. Wiadomo, wyniki końcowe będziecie mogli sobie tam kliknąć w link. I to wszystko, dzięki za dzisiaj.